Dawid, dzisiaj wyjątkowy dzień, świętujesz swoje 20-lecie pracy zawodowej. Jakie to jest dla Ciebie uczucie?
Pierwsze to było szok, <laughs> że już 20 lat jestem w branży. Po drugie, że mi się to jeszcze nie znudziło, bo wiesz, 20 lat pracy to jest coś, a trzecie wrażenie to było, że jest to niesamowite, bo ciągle to kocham i no to jest takie, no trochę wzruszające nawet, powiem szczerze. A tak naprawdę nie zdawałem sobie z tego sprawy aż do tego momentu, jak wszyscy mnie zaczęli o to pytać. Także jestem kompletnie na razie wzruszony.
Czy Ty pamiętasz kulisy powstawania swojej pierwszej kolekcji?
Tak, oczywiście, że pamiętam. No, ja pamiętam wszystkie kolekcje i pamiętam to, co się działo. No, pierwszą kolekcję, o której w sumie to praktycznie nikt nie wie, zrobiłem kiedyś z Jagą Hupało. To była kolekcja, która była pokazem, na który się kupowało bilety wspierające dzieci z porażeniem mózgowym. Jaga Hupało brała udział w takiej inicjatywie, zapytała, czy nie chciałam zrobić pokazu. Ja mówię, z przyjemnością. No i taki był mój pierwszy pokaz w 2000 roku. Ale taki pierwszy, pierwszy pokaz był w 2002 roku, kiedy to poznałem taką całą bandę ludzi, których przez wiele lat potem, z którymi pracowałem. Marcin Tyszka, Robert Kupisz czesał do mojego pokazu, Gonia Wielocha, która malowała do mojego pokazu. No tacy ludzie unikalni, naprawdę w tamtych czasach zrobić tak wielkie kariery to było <laughs> bardzo trudno. To nie było tak, że po prostu wrzucało się zdjęcia na Instagramie już. Trzeba było naprawdę zrobić tysiące sesji, tysiące make-upów, tysiące włosów, żeby zaistnieć. Także wspominam dzisiaj tych wszystkich cudownych ludzi, którzy do dziś oprócz Goni Wielochy są ze mną. No i bardzo miło.
Gosiu, czy Ty pamiętasz swoje pierwsze spotkanie z Dawidem Wolińskim?
Tak. Pamiętam, to było na nartach. Uczyliśmy się razem jeździć na desce. Było super fajnie, super śmiesznie, jak to z Dawidem.
Wow, powiem Ci szczerze, że to jest naprawdę wyjątkowe spotkanie. Myślałam, że powiesz, że na jakimś pokazie albo że zaprosił Cię do swojego atelier, a tu proszę.
A to proszę, na nartach.
Czyli sport zbliża ludzi, bardzo dobrze. Jak podobają Ci się w ogóle jego projekty, kolekcje? Jak tak obserwujesz jego 20 lat pracy?
No, Dawid jest szalenie zdolny i ma w sobie tyle wdzięku, co chyba żadna z nas nie ma. <laughs> Jest szalenie inteligentny, dowcipny i bardzo zdolny, jeszcze raz powtórzę. I jego ubrania są naprawdę szalenie takie kobiece, ale to nie jest absolutnie nachalne, to jest takie zmysłowe, delikatne.
Kiedy trzeba zasłoni coś, kiedy trzeba odkryje. Ja mam na sobie na przykład dzisiaj sukienkę Dawida Wolińskiego i proszę, jestem w golfie z długim rękawem, a jednak mimo wszystko ta sukienka jest bardzo kobieca, dopasowana i błyszcząca. I jakby Dawid potrafi fantastycznie żonglować tymi niuansami, które są tak naprawdę bardzo ważne i to jest chyba to takie jego wyczucie.
Przede wszystkim za to, że Dawid jak rzadko kto potrafi podkreślić kobiecość, atuty kobiety. No i te materiały po prostu leżą na nas jak ulał. No tak naprawdę, kiedy ja przyszłam na przymiarki, czułam się, jakby Dawid na mnie uszył tą sukienkę. No aby nie było tak. W każdym razie rzeczywiście te materiały dopasowują się rewelacyjnie do kształtów kobiecych.
Czy ty pamiętasz wasze pierwsze spotkanie?
Z Dawidem? Oczywiście, że tak. To było na castingu i Dawid zawsze mnie wspierał przez cały program, także my się absolutnie kochamy, przyjaźnimy. No i od początku na każdym pokazie też Dawida wspieram swoją obecnością. Czy byłam w lepszej formie, czy w gorszej, Dawid zawsze we mnie wierzył i zawsze z nim byłam, tak.
Nie pamiętam pierwszego spotkania, myślę, że zawdzięczam je Marcinowi. Pamiętam jakieś ogromne lustro, które stało chyba w przedpokoju, ale już teraz nie dam sobie ręki obciąć, że to była pierwsza moja wizyta u Dawida. Natomiast pamiętam, że miałam bluzkę od niego, taki top, w którym wystąpiłam na okładce jednego z czasopism i to był taki welurowy top w takim kolorze bardzo rozmytego lila z takimi jedwabnymi szarfami do zawiązywania z tyłu i gołymi plecami. Dzisiaj też mam gołe plecy, tylko kolor <laughs> trochę bardziej stonowany i tkanina też bardziej taka powściągliwa. Ale to chyba była pierwsza rzecz, którą założyłam od Dawida.